Niech będzie pochwalony Pan Jezus Chrystus. Ja też tak jak i brat Andrzej pochodzę z rodziny katolickiej, wychowywałam się w rodzinie katolickiej. <clears throat> Wiarę w Boga miałam taką, jak mi przekazali moi rodzice, no i mój kościół, do którego chodziłam, tak samo przekazywałam moim dzieciom. <clears throat> Ale to tak uczyłam ich wyuczonych modlitw, różańca, pilnowałam chodzenia do kościoła. W naszych domach, przynajmniej u nas tak i w domu rodzinnym, i u mnie, no i też <clears throat> w domu męża, było tak, że po prostu Bóg był tak jakby w kościele, a w domu tak raczej nie mówiło się o Bogu. Jak już mówiliśmy, to mówiliśmy, że no było ciekawe kazanie, że organista ładnie śpiewał, czy ładne kwiaty były, takie były rozmowy, tak pamiętam to wszystko. Bóg był taki raczej taki tam w kościele, tam się chodziło i Pisma Świętego to nikt nas nie zachęcał tak za bardzo do czytania, ale też było tak, że każdy tak mówił, że Pismo Święte to jest dla jakichś biskupów, kardynałów, papieży, że my to raczej po prostu nie zrozumiemy. I pierwszy mój taki, taki kontakt, bardziej taki świadomy z, z Biblią był <laughs> właśnie przez Świadków Jehowy. Oni byli moimi klientami i za każdym razem, jak przychodzili do mnie, mówili mi o Bogu. Na początku to trochę ignorowałam to, bo my tak niezbyt traktowaliśmy dobrze te, te, tych ludzi, ale oni byli tacy uparci w tym, w tym swoim głoszeniu. Przychodzili, mówili o Bogu, czytali fragmenty z Pisma Świętego. I te fragmenty biblijne, które oni czytali, po prostu tak zapadały mi w serce, że nie dawały mi spokoju. Później zaczęli po prostu mówić mi źle o Matce Boskiej, o innych rzeczach, w które wierzyłam. I <laughs> powiedziałam do nich, że oni po prostu nie mają racji, że ja w Piśmie Świętym znajdę im to wszystko, wszystkie fragmenty. I umówiłam się z nimi za tydzień, żeby przyszli i przez cały tydzień sobie wyobraźcie, no nie mogłam przeczytać całej Biblii, ale ile mogłam, tyle studiowałam, czytałam i jakie było moje zdziwienie, <laughs> gdzie nie znalazłam nic tam konkretnego na temat Matki Boskiej, ani jej wielbienia, ani oddawania jej czci.
Później przy, już czy też czytałam Pismo Święte, dowiedziałam się też i oni mi ten fragment też czytali, że jedynym pośrednikiem do Boga jest człowiek Chrystus Jezus. No to mówiłam, jak jedynym, jak są jeszcze inni pośrednicy. I wtedy już miałam tak wielkie pragnienie czytania Biblii, poznawania Słowa Bożego, że zaczęłam umawiać się z tymi świadkami Jehowy na sobotę. Oni przyjeżdżali i po prostu jak oni już mieli przyjechać, ja miałam tak, takie pragnienie czytania, poznawania, że aż mi serce tak biło mocno, że oni już przyjdą, że będziemy czytać, że coś się dowiem nowego. I tak to trwało dosyć długo, nie wiem, już nie pamiętam ile czasu. Później zaprosili mnie też do siebie, byłam u nich na takich dwóch spotkaniach, ale po prostu tam jakoś, nie wiem, to chyba dzięki Bożej łasce, po prostu jakoś nie, nie, nie pasowały mi te ich nauczania do tego, co już po prostu wiedziałam, bo oni po prostu zaprzeczali boskości Jezusa. I wtedy też już zobaczyłam, że troszeczkę mają inaczej, troszeczkę zmienione niektóre wersety biblijne. I po prostu już później już rozstałam się z nimi i zaczęłam sama czytać coraz więcej po nocach. I Bóg w swojej łasce pomógł mi znaleźć ludzi wierzących <laughs> daleko stąd, ale korzystałam z ich nauczań i dalej studiowałam Biblię. Czytałam, że trzeba się upamiętać, zmienić swój sposób myślenia, uwierzyć Jezusowi. Wiele nocy spędziłam na modlitwie, rozmowie z Bogiem. Później to przepraszałam Go za moje grzechy, wyznawałam je przed Bogiem, że potrzebuję Jego łaski, potrzebuję Jego pomocy, że po prostu nie rozumiem tego wszystkiego. I Bóg przychodził swoją pomocą, ze swoim słowem. I, i Bóg dał się poznać takim, jakiego Go nie znałam. Ojciec w swojej łasce pokazał mi krzyż Golgoty, który Jezus cierpiał za mnie. Zrozumiałam, że to moje winy Go do Niego przybiły. Że Pan Jezus przyszedł na ziemię i oddał swoje życie, stał się barankiem przebłagalnym za moje grzechy. On, doskonały bez grzechu, wziął grzech mój, grzech całego świata, umarł zamiast mnie. Ale nie pozostał w grobie. On zmartwychwstał i żyje dzisiaj i siedzi po prawicy Ojca w niebie i przyjdzie znów.
Uwierzyłam w Jezusa Chrystusa. Uwierzyłam w każde Jego słowo. To słowo bardzo mnie dotknęło. To świadectwo troszeczkę skracam, bo to było naprawdę trwało długo, z dwa lata te wszystkie rzeczy po prostu trwały. Słowo Boże tak bardzo mnie przekonało, że zapragnęłam właśnie chrztu wiary. Wyznałam publicznie i wyznaję, że Pan Jezus Chrystus jest moim Panem i moim Zbawicielem. On uratował mnie od wiecznego potępienia. I Jego łaska jest dla każdego, kto naprawdę uwierzy, że żyje w grzechu i potrzebuje zbawienia w Panu Jezusie Chrystusie. Chciałam jeszcze zakończyć z, z Słowem Bożym z Księgi Izajasza, z pięćdziesiątego piątego wersetu, rozdziału, szósty i siódmy werset. Szukajcie Pana, dopóki można Go znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niech bezbożny porzuci swoją drogę, a przestępca swoje zamysły i niech się nawróci do Pana, aby się nad nim zlitował. Do naszego Boga, gdyż jest hojny w odpuszczaniu. Amen.